Ksiądz Marek Leśniak, wikariusz parafii Najświętszej Maryi Panny Matki Pocieszenia w Oławie. No już kończymy Orszak Trzech Króli, pierwszy oławski Orszak Trzech Króli. No, inicjatywa ogólnie orszaków wyszła z Warszawy, tam już po raz szósty w tym roku organizują ten Orszak Trzech Króli, dlatego też z każdym rokiem coraz więcej miast włącza się w tą e, inicjatywę. W tym roku także Oława zapragnęła właśnie wpisać się do, na tą listę tych miast. Pomysł organizacji Orszaku Trzech Króli wyszedł od młodzieży, która chciała już w tamtym roku to zorganizować, ale z racji już mało, małej ilości czasu nie dało się tego zrobić, dlatego w tym roku już wszystko zostało wcześniej dopięte na ostatni guzik, zwłaszcza jeśli chodzi o jakieś podpisywanie umów z Fundacją Orszak Trzech Króli, która mieści się w Warszawie. Dlatego też gromadzimy się dzisiaj tutaj w liczbie bardzo dużej, bo podobno ponad cztery tysiące osób, głównie dzieci, rodzin. I radośnie przechodziliśmy przez miast, przez ulice naszego miasta, właśnie ewangelizując, przyznając się do naszej wiary i uczestnicząc właśnie w tej uroczystości Objawienia Pańskiego, gdzie my razem wychodzimy i cieszymy się z tego faktu, że Bóg się narodził, że każdy z nas może przyjść, oddać chwałę Panu Jezusowi. I może owoce tego orszaku nie będą takie, że ta nasza radość, ta nasze przyznawanie się do tej wiary niech będzie każdego dnia, niech ono będzie obecne w naszym życiu, żebyśmy nigdy nie musieli wstydzić się naszego życia i tego, że jesteśmy chrześcijanami.